Witam wszystkich w mojej toskańskiej kuchni. Dzisiaj zapraszam na focaccię. Dzisiaj zapraszam wszystkich na focaccię. Przygotowałam drożdże, cukier, mąkę. Mąka, która jest tutaj do chleba, pizzy i focacci. Sól i 500 ml ciepłej wody. Mąki zużyjemy 600 gramów. Niestety ja nie mam tutaj wagi, więc będę to robiła na oko. Do miski wkładamy drożdże. Tych drożdży jest 25 gramów. Wydaje mi się, że tyle powinno wystarczyć. Rozkruszamy. Do tego dodajemy łyżeczkę cukru i rozkruszamy drożdże razem z cukrem. Oczywiście. Aż się rozpuszczą. Zapomniałam jeszcze o oliwie. Mamy tutaj oliwę. Dolewamy wody troszkę. Mieszamy. I teraz mąki 600 gramów. Kupiłam mąkę razową. <laughs> Nawet nie zauważyłam. To sobie damy inną mąkę. Wsypujemy 600 gramów mąki. Wydaje mi się, że to jest ok. Sypiemy soli. Dobre takie dwie szczypty. I dolewamy wody.
Dobrze mieszamy. Troszkę oliwy. Chyba jeszcze muszę dosypać troszkę mąki. Teraz będzie dobrze. Jeszcze dosypię troszkę.
Konsystencja jest. Pięknie. Ok, zrobione. Troszkę ją poleję jeszcze po wierzchu. Tak. Pomaziamy. Przykryjemy ściereczką. I zostawiamy do wyrośnięcia. Witam wszystkich ponownie. Ciasto urosło bardzo ładnie, podwoiło swoją objętość. Z ogródka przyniosłam świeży rozmaryn. Będzie super. Przygotowałam sobie również to, co mam w domu. Niestety nie ma tutaj zbyt wiele. Zazwyczaj przyjeżdżają tutaj goście, którzy nie pieką i nie gotują. Przygotowałam sobie taką brytwaneczkę, która tutaj była, i drugą taką. Podzielę to na dwie części i zaraz Wam pokażę, co będzie dalej. Tu sobie przełożymy część ciasta. Ono jest takie lejące. Tak, i tutaj, żeby było lepiej widać, drugą część ciasta. Wszystko musimy wyciągnąć.
Ok. Tu już możemy zostawić. Tutaj sobie ściągniemy. Ja zawsze sobie daję oliwę na ręce, żeby to sobie lepiej zrobić. O, żeby mi się nie kleiło. Nie wiem, czy dobrze słychać, bo na ulicy ciągle jeżdżą motorynki i samochody. Tak. Tak i tu. Widać, widać. Jeszcze musimy troszkę polać, nie ma nikogo, żeby mi ktoś pomógł, więc muszę się ciapać sama. Ok. Składamy. To jest.
A ile tata wyjdzie z łazienki? No dobra. Jedziemy gdzieś dzisiaj?
Ja nagrywam filmik, Maciuś.
Co?
Mówię, że filmik nagrywam.
Nic nie słyszę.
Filmik nagrywam.
O Boże.
Dobra. Rozmaryn umyty, wyczyszczony. Urywamy. I tak. Rozrzucamy po całości. Mnie się tu troszkę ręce kleją. Musiałabym iść umyć. Teraz do drugiej brytwanki.
Jeszcze to zrobimy. Tu jest jeszcze mało. Ok, idę umyć ręce. I teraz tak, jeśli chcecie i lubicie, możecie posypać grubą solą, a mianowicie taką o po wierzchu. No i oczywiście oliwa po wierzchu. I znowu czekamy do wyrośnięcia. Dajemy ciastu zaś odpocząć. Niech sobie rośnie. To już ostatnia część filmiku. Focaccia upieczona. Chciałam tylko powiedzieć, bo zapomniałam poprzednim razem powiedzieć, w poprzedniej części, że w focacci musimy zrobić takie coś paluszkami i wtedy ona ma takie fajne dziureczki. Pieczemy 20 minut w 230 stopniach. Tu było troszkę inaczej, ponieważ jest zupełnie inny piekarnik. Do takiego zrumienienia. Kroimy. Proszę. Smacznego. My się pakujemy i idziemy na plażę. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie.